Cześć, dzień dobry, witam bardzo gorąco w kolejnym filmie. Jest kawka, jesteście Wy, jest idealnie. No prawie, bo przydałoby się coś do kawki i za chwilę się to zmieni. Robimy dzisiaj galette z rabarbarem. Galette, czyli francuskie ciasto kruche, chrupiące. Bardzo często mówi się o nim, że jest taką rustykalną tartą, gdyż jest zrobione, znaczy inaczej, do zrobienia nie potrzebujemy żadnej foremki, zawijamy po prostu te brzegi do środka i wychodzi tak niedbale, frywolnie, no a smakuje rewelacyjnie. Co nam będzie potrzebne? Mamy mąkę dwieście trzydzieści gramów, to jest mniej więcej półtorej szklanki, ale ja mam dosyć e, duże szklanki. E, do tego jeszcze masło sto czterdzieści gramów, to jest mniej więcej e, trzy czwarte kostki. Masło musi być zimne, z lodówy i warto je sobie wcześniej pokroić na e, mniejsze kawałeczki, żeby nam się łatwiej wszystko ugniatało. O, proszę bardzo, wrzucamy masło. Wrzucamy trzy łyżki cukru, szczypta soli, ciach i jajo. I będziemy wszystko zagniatać. Oczywiście mogłabym to zrobić w moim kiciusiu, ale jakoś tak ręką też fajnie, przyjemnie, relaks, przyjemny z pożytecznym. Świetne w tym cieście jest to, że tak naprawdę w środku może wylądować absolutnie wszystko. Wszystko, co mamy pod ręką. To mogą być jabłka, to mogą być gruszki, to mogą być za chwilę śliweczki, takie z cynamonem. Mm. No a teraz oczywiście sezon na rabarbar w pełni. Ja bardzo lubię rabarbar, a tych przepisów, um, gdzie ten rabarbar można by wykorzystać, nie ma wcale aż tak dużo. Um, Kompot z rabarbaru jeszcze może dzisiaj zrobię. Właśnie, jeżeli macie jakieś fajne przepisy z rabarbarem w roli głównej, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jakby co, ciasto też może być na słono, może być wytrawne. Wtedy nie dodajemy cukru, tylko dorzucamy więcej soli, myślę, że tak spokojnie pół łyżeczki. No a w środku może wylądować też absolutnie wszystko. Może to być na śmietanowym spodzie e, cukinia e, i później parmezan. Mm, mogą być szparagi, mogą być pieczarki, różne warzywne miksy. No tak naprawdę wszystko, yy, co macie pod ręką i to właśnie może być świetna opcja na takie czyszczenie lodówki. <laughs> Właśnie bardzo często takie rzeczy e, spontaniczne wychodzą w kuchni najlepiej.
No i proszę bardzo, ciasto gotowe, ma piękną konsystencję, udało się. I teraz nasze ciasto ląduje w lodówce mniej więcej na pół godziny, a ja w tym czasie zajmę się rabarbarem. Rabarbar umyty, teraz będziemy go kroić i zazwyczaj w galette lądują surowe rzeczy, surowe owoce, warzywa i większość osób pewnie też zrobiłaby z surowym rabarbarem, ale ja no, lubię tak ten rabarbar na szybciutko, na masełku podsmażyć, dorzucić cukier, spróbować, czy aby nie za kwaśny. E, więc ja go kroję w kawałki i będę go wrzucać na patelnię, ale e, trochę mam go tutaj dużo, więc wezmę sobie garnek i część em, zostawię na kompot. Właśnie, ciekawa jestem, czy jakoś obieracie rabarbar, bo też się spotkałam z tym, że niektórzy obierają. Ja rzeczywiście, jak jest coś takiego brzydkiego, to kawałeczek odkrawam, ale tak to nie obieram. Rabarbar pokrojony, gotowy, jedziemy ze smażeniem. Jest masełko, teraz cukier, dodaję mniej więcej pięć łyżek cukru. Jeżeli macie ochotę, to cukier można by tutaj zastąpić na przykład syropem z agawy albo syropem klonowym. O, i rabarbar jest już gotowy, on jest dalej twardawy. Chodzi tak naprawdę tylko o to, żeby był równomiernie obklejony cukrem. No i to masełko rozpuszczone, żeby było później takie rozpływające się w ustach nadzienie. Rabarbar gotowy, więc wracamy do naszego ciasta. Jest papier do pieczenia, wałek i od razu na tym papierze wałkujemy. Ciasto musi być dość grube. Myślę, że tak spokojnie dwa centymetry mniej więcej grubości. Dobra, jedziemy.
Piekarnik jakby co już mi się nagrzewa. I coś czuję, że będzie druga kawka i ciasteczko. No dobra, z tymi dwoma centymetrami przesadziłam. Myślę, że to jednak y, bardziej y, centymetr. No dobra, już bym nie szalała. I teraz możemy już nakładać nasze nadzienie, ale jeżeli chcemy, żeby e, nasza tarta była e, bardziej e, foremna, to proponuję wziąć talerz e, i odcisnąć sobie dokładnie to miejsce, e, na którym wyląduje nadzienie. Jakiś mały talerzyk. Mały talerzyk, ten powinien być ok. O, idealny pyk. O, widać, gdzie wyląduje rabarbar. No i co? Przekładamy. O. Myślę, że chyba wystarczy tego rabarbaru. Odrobinkę zostało, ale tym się nie przejmujemy, bo to dorzucimy do kompotu. A może dorzucę cały? Na pewno trochę poleję tym cukrem i masełkiem. Hops, o. Dobra, myślę, że chyba wystarczy. Albo jeszcze tutaj tak delikatnie. O, idealnie. I co? I teraz brzegi naszego ciasta do środka zakładamy. Można zrobić taką jak gdyby hyc falbankę. W mniej więcej takiego zawijasa, w mniej więcej równych odstępach. O. Hops. Hops. I hops. I hops. Ojej, no już to bosko wygląda. Tarta przełożona na blaszkę i teraz do pieca na czterdzieści do czterdziestu pięciu minut, temperatura sto osiemdziesiąt stopni.
No i jest, proszę bardzo, wygląda naprawdę bardzo dobrze. A jak smakuje? No, domyślam się, że podobnie tutaj nie ma innej opcji. Tutaj naprawdę nic się nie może e, nie udać. Mm. Pycha. Chrupiący spód, mięciutki rabarbar, idealnie kwaskowaty, cukru nie za dużo. No rewelacja. Link do przepisu zostawię Wam oczywiście na dole w opisie filmu, więc zaglądajcie. Zaglądajcie też na kanał albo kliknijcie suba i dzwoneczek, wtedy e, przyjdą do Was powiadomienia o czymś nowym e, na kanale. E, no i tak, do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!